Jestem sobie tak niesamowicie wdzięczna, że podjęłam tę decyzję, że napisałam do tej obcej dziewczyny z TikToka, która właśnie pokazała mi ten biznes. Jestem wdzięczna, że się nie poddałam, pomimo zmęczenia, pomimo wielu momentów również zwątpienia. Bardzo długo zastanawiałam się, czy to coś dla mnie, czy dam sobie radę, ale pomimo tego cały czas robiłam to, co było dla mnie niewygodne, bo bardzo dobrze wiem, co chcę osiągnąć, a siedząc w strefie komfortu, siedząc tam, gdzie jest nam wygodnie, siedząc na wygodnym etacie, nigdy nie dojdziemy tam, nigdy nie dojdziemy tak wysoko, jak tego chcemy. W ostatnich miesiącach wychodziłam ze strefy komfortu setki razy i robię to również w tym momencie, nagrywając to wideo, więc uwierz mi, da się. Jeżeli czegoś bardzo chcesz, da się. I dzięki temu jestem dzisiaj w tym miejscu, w którym jestem. Wyjechałam w środku tygodnia, szkolę się od najlepszych osób w branży inwestycji i spędzam czas przede wszystkim z osobami, które są w tym miejscu, w którym chcę być również ja. Jest to dowód na to, że każda decyzja ma znaczenie. Więc zadaj sobie dzisiaj pytanie, wybieram komfort czy wolność?